Cześć, dzień dobry, witajcie na kanale Herby, Flagi, Logotypy w kolejnym 26. już kwadransie na herbatę, choć dzisiaj w mojej filiżance czarna kawa. To oczywiście odpowiedź na warunki pogodowe. Każdy ratuje się jak może. Szanowni Państwo, przygotowałem na nasze dzisiejsze spotkanie kilka nowości oczywiście ze świata współczesnego brandingu, ale jest również jedna nowość heraldyczna. Mamy nowy herb, herb powiatu, o którym zaraz opowiem. Od tego właśnie rozpoczniemy, ale oczywiście pozwólcie Państwo, że rozpocznę od połączenia z moim ekranem, tak żebyście mogli śledzić Państwo przygotowane przeze mnie materiały. Tak. I jesteśmy już właśnie na moim pulpicie. Rozpoczynamy od informacji od pana Kamila Wójcikowskiego, czyli osoby zarządzającej profilem projektowanie herbów. Przypomnę, to duet pan Kamil Wójcikowski i Robert Fidura, który projektuje herby dla wielu gmin, dla wielu powiatów. I to taki duet, który naprawdę robi to z oczekiwanym efektem. Wielokrotnie pokazywałem pracę pana Kamila Wójcikowskiego i Roberta Fidury i również teraz doczekaliśmy się, pozwolicie Państwo, że zacytuję za fanpage'em projektowanie herbów. 27 listopada przyjęty został nowy herb i flaga powiatu płońskiego. Poprzedni herb obdarzony był błędami, z których chyba najpoważniejszym było umieszczenie pełnych herbów dwóch miast powiatu. Nawiasem mówiąc, oba już nieaktualne. Koncepcję herbu w ramach swojej pracy naukowej opracował pan Marcin Jędrzejak. Ja zaś zająłem się wdrażaniem owej koncepcji. Herb odwołuje się do położenia powiatu na Mazowszu, pół orła mazowieckiego oraz do cennego zabytku z terenu powiatu, opactwa w Czerwińsku nad Wisłą. Pastorał opacki z welonem. Orzeł stylizowany jest na orła z pieczęci Siemowita IV, który między innymi założył Płońsk i Raciąż, dwa stare ośrodki miejskie na terenie powiatu. Warto pochwalić się, że herb uzyskał pozytywną opinię Komisji Heraldycznej w pierwszym podejściu. I to jest to, o czym mówiłem wcześniej. Panowie Kamil Wójcikowski i Robert Fidura, projektując te herby, robią to na tyle dobrze, że Komisja Heraldyczna ma naprawdę bardzo mało uwag i bardzo często te herby są przyjmowane właśnie za pierwszym podejściem, tak? Więc tutaj ukłony dla panów, dla tego duetu. Jeszcze Państwo pozwolicie, ja technicznie sobie tutaj przygotowuję ten ekran.
Przygotowałem również ten stary herb, żebyście Państwo mogli porównać, tak? Czyli ten obowiązujący, tutaj cezury czasowe nie do końca jestem pewny, czy faktycznie ten herb obowiązywał od 1999 roku, tak jak powołano powiat płoński, ale przyjąłem, że tak, jeżeli ktoś tę datę jest w stanie potwierdzić, to bardzo proszę w komentarzu albo poprawić. No i właśnie od 2024 roku powiat płoński posługuje się nowym herbem, ale również i nową flagą. Dobrze zaprojektowany herb, ciekawa kompozycja, naprawdę, naprawdę bardzo, kolejny bardzo dobry herb w portfolio duetu Kamil Wójcikowski, Robert Fidura. No i przechodzimy do nowości brandingowych. Tych tutaj przygotowałem naprawdę kilka. Ostatnie tygodnie były bardzo owocne w zmiany. Widzicie Państwo TOTTENHAM Hotspur, Londyn, londyński klub piłkarski postanowił odświeżyć logo, postanowił odświeżyć całą identyfikację wizualną, ale oczywiście w oparciu o ten historyczny znak. Londyńczycy odświeżyli klubową identyfikację, która będzie, Szanowni Państwo, obowiązywać od 2025 roku. To uproszczone logo klubu, usunięcie nazwy, widzicie Państwo tutaj po lewej stronie to logo, które obowiązywało i to, które będzie od 2025. Widzimy, że to uproszczenie dotyczy pozbycia się logotypu, czyli znaku słownego. No i zmieniło się oczywiście natężenie tego koloru granatowego. Dodano, Szanowni Państwo, dwa nowe symbole. Tutaj pokazuję właśnie logo marki TOTTENHAM, to po prawej stronie, czyli jakby logo klubu, ale tylko i wyłącznie w jednym kolorze i odświeżony monogram. Monogram oczywiście z tych historycznych herbów, które również zaraz Państwu pokażę. Do identyfikacji wprowadzono również nowe kolory. Zwróćcie Państwo uwagę, tutaj, o właśnie, ten slajd dobrze o tym mówi. Również nowe kolory, odświeżono typografię, tak? Czyli tutaj widzimy, że również te litery w znaku słownym będą się zmieniać. Oficjalny komunikat klubu podaje, że nad identyfikacją wizualną Spurs pracowało ponad 300 osób, pracowników, piłkarzy, ale również i kibiców. Szanowni Państwo, zacytuję panią dyrektor zarządzającą klubu, Donnę Marię Kulen, która powiedziała: kierownictwo rozważało i opracowało wiele istotnych aspektów historii Tottenhamu. Słuchaliśmy wszystkich w klubie, a teraz mamy zjednoczoną, konsekwentną tożsamość dla wszystkich, aby się zjednoczyć. Takie trochę korporacyjne gadu-gadu. Tutaj pokazuję te kolejne symbole, które są zaczerpnięte z tego jednego z historycznych Szanowni Państwo, herbów. To jest ta nowa, zmieniona typografia, Spurs, przydomek, czyli ostrogi TOTTENHAM Hotspur. No i zaproszenie do mojego odcinka, który tak naprawdę ukazał się kilka miesięcy temu. To był odcinek chyba 222, z tego co pamiętam. Tak, 222 z ewolucją i historią logo. Serdecznie, serdecznie Państwa zapraszam. Tutaj pokazuję jeszcze za doskonałą stroną 1000 Logos ewolucję tego znaku i widzicie Państwo, że od 1983 roku TOTTENHAM legitymował się znakiem opartym o pole tarczy herbowej i tam jest właśnie przebogata symbolika tych wszystkich symboli, do których również teraz powraca klub, ale więcej w moim odcinku, nie chcę dzisiaj w kwadransie na herbatę o tym szerzej mówić, bo znajdziecie oczywiście Państwo ten materiał na moim kanale, oczywiście w playliście z Wielkiej Brytanii lub playliście ze znakami sportowymi. Kolejny znak ze świata motoryzacji, JAGUAR, bardzo popularna, bardzo prestiżowa marka zaproponowała nowe logo. Nowa era Jaguara, szanowni Państwo. Całkowity rebranding kultowego znaku i odważna zmiana, bo rezygnacja z tego dobrze rozpoznawalnego wizerunku kota Jaguara. Nowa identyfikacja ma wprowadzić tę prestiżową markę, jak czytamy w oficjalnym komunikacie, w zupełnie nowy świat, oparty na kreatywności, oryginalności i etosie swojego założyciela, definiowanego jako copy nothing. Zmiany to ważny element rozwoju firmy w kierunku elektromobilności. To jest ciekawostka, bo świat motoryzacyjny hamuje z tą elektromobilnością, są ogromne problemy z elektromobilnością, ze sprzedażą tych samochodów, a JAGUAR bardzo odważnie idzie na całość, tak więc widać, że brytyjska prestiżowa marka przygotowuje się do tej zmiany w sposób profesjonalny. No ciekawe, czy im się to uda. Tutaj, szanowni Państwo, ten znak będzie oparty również o taki sygnet i proszę zwrócić uwagę, ja może cofnę, tak, proszę zwrócić uwagę na pierwszą i ostatnią literę J i R i one będą wykorzystywane właśnie w tym sygnecie rozpisanym na polu okręgu. Ciekawie zaprojektowany znak, muszę przyznać, że to dobrze zaprojektowany znak, choć nie rozumiem tego odejścia od tego popularnego kota, no to tym sygnetem ta zmiana się broni. No zobaczymy, na ile ta zmiana się wybroni, bo tak naprawdę pokażą oczywiście wyniki finansowe i wyniki sprzedażowe tych prestiżowych aut. Kolejna zmiana to REDMI, czyli marka należąca, submarka należąca do chińskiego Xiaomi. Nowe logo, nowa identyfikacja, nowa jakość. Zmiany mają pomóc wprowadzić markę na wyższy poziom technologiczny i wizerunkowy. Widzimy, że uproszczono ten znak.
Kampania reklamowa całkiem udana, bardzo transparentna i taka dobrze komunikująca się, więc można powiedzieć, że tu już na początku REDMI czy Xiaomi odnosi sukces. Powracamy do Polski. Nowe logo TEATRU STAREGO W LUBLINIE. Widzicie Państwo po lewej stronie to stare i to nowe z dodaniem sygnetu w postaci maski z fasady budynku, która teraz będzie głównym symbolem rozszerzającym to logo, czy dopełniającym ten znak słowny logotyp o właśnie tę maskę. Widzimy, że ta maska jest w kolorze takiej seledynu, może tak, ciemnozielonym. Również w takim kolorze u dołu widzimy datę 1822, to nawiązanie do powstania Teatru Starego w Lublinie. Całkiem dobrze zaprojektowany znak, podoba mi się, nie ukrywam. Kolejna zmiana to nowe logo, nowy system identyfikacji czeskiego miasta FRYDLANT. Znak oparty o trzy litery F. Szanowni Państwo, historia, położenie, walory miasta, tak to jest komunikowane i ten napis słowny rozpoczyna się właśnie od takiej stylizowanej litery F, przechodzi w bardziej stonowaną literę i aż dochodzi do tej nowoczesnej, która rozpoczyna nazwę miasta. Ciekawy pomysł, naprawdę ciekawy pomysł. Tutaj widzimy już na takich billboardach przy przystankach tramwajowych. Znak komunikowany w różnych wariantach kolorystycznych. Tutaj widzimy właśnie ten FRYDLANT rozpisany trzema czcionkami i to właśnie te trzy pierwsze litery od tego napisu tworzą ten sygnet tego logotypu. Tak moglibyśmy powiedzieć. Powracamy po raz kolejny na nasze polskie ziemię. Sokołów, potentat, można powiedzieć, w branży wędliniarskiej, odświeża znak. Poprzedni znak firmowy, czytamy, towarzyszył firmie przez wiele lat, ciesząc się ogromną rozpoznawalnością i symbolizując renomę marki Sokołów. Głównym założeniem wprowadzenia zmian było jego unowocześnienie przy zachowaniu kluczowych, charakterystycznych wyróżników, do których nasi konsumenci są bez wątpienia mocno przywiązani, wyjaśnił Przemysław Gostkiewicz, prezes zarządu Sokołów SA. Sami sobie Państwo odpowiedzcie, czy to udana zmiana. No taki lifting, tak moglibyśmy powiedzieć. Dochodzi tutaj informacja o tradycji, tak, od 1899 roku Sokołów powołuje się na tę naprawdę wieloletnią tradycję. Do znaku słownego dochodzi również sygnet To drzewko nad literą O, tutaj w wersji czerwono-białej, w odwróconych kolorach. No i tutaj już to logo na konkretnym produkcie, tak? Szynka babuli, chciałem powiedzieć, szynka basiuni, wieprzowa, Delicious Pork Ham. Chyba zdecydowanie lepiej, bardziej czytelny jest ten znak na tym opakowaniu. Dopiero na opakowaniu widzę, że ta zmiana naprawdę chyba jest udaną zmianą. Czasami człowiek potrzebuje coś organoleptycznie dotknąć, ocenić to z pozycji produktu, żeby te zmiany docenić. I ostatnia zmiana, ostatnia nowość, którą Państwu dzisiaj przygotowałem, to nowe logo, nowa identyfikacja miasta i gminy OŻARÓW. Logo nawiązuje do regionalnej historii i tradycji, czytamy. Logo autorstwa studia Proszki z Ostrowca Świętokrzyskiego. Korona zaczerpnięta z herbu Rawicz. Przypomnę, że herb Rawicz to właśnie oficjalny symbol miasta OŻARÓW. No i nawiązanie, szanowni Państwo, do monogramu Kazimierzowskiego. Widzicie Państwo ten sygnet, ten monogram, litera O z koroną. Ciekawe rozwiązanie, bardzo do mnie to trafia, przemawia. Dobry pomysł studia Proszki, ukłony. Bardzo, bardzo fajna komunikacja i bardzo dobrze wykonane zadanie przez agencję Proszki, Studio Proszki. Tutaj widzicie Państwo to na flagach, w trzech kolorach, czerwono, zielono, niebieskim. Głównym właśnie tym symbolem logo będzie ten monogram, ten sygnet, tak moglibyśmy powiedzieć to z języka brandingowego. Tutaj w różnych wersjach kolorystycznych mamy tych wersji 12. Ciekawa zmiana, naprawdę. Mniejsze gminy, szanowni Państwo, zdecydowanie lepiej potrafią uporać się z tym ciężarem, jakim jest logo, czyli jeden z głównych w dzisiejszych czasach znaków komunikacyjnych. Nawiązuję oczywiście do tego nowego logo Poznania, które się nie przyjęło i Poznań robi teraz wszystko, żeby rakiem się wycofywać i stawia wszystko, żeby komunikować się herbem. To akurat pochwalam, bo uważam, że herb jest i powinien być głównym nośnikiem komunikacyjnym, później flaga i dopiero na trzecim miejscu logo. To się troszeczkę w XXI wieku zmieniło, nie tylko gminy, ale większość jednostek, a już prywatne firmy to wiadomo, że stawiają oczywiście na tę komunikację poprzez logo. Szanowni Państwo, przeciekawa informacja sprzed kilku dni. Centrum Nauki Kopernik podało, że drugi w historii Polak wyruszy w kosmos wiosną 2025 roku. Astronauta projektowy ESA, dr Sławosz Uznański, spędzi 14 dni na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej ISS, przeprowadzi tam 13 eksperymentów związanych z biotechnologią.
materiałoznawstwem oraz badaniami nad zachowaniami i reakcjami ludzkiego organizmu. Nie zabraknie także doświadczeń edukacyjnych zaproponowanych przez uczniów. Będą one wykonywane na żywo podczas bezpośrednich połączeń z ISS. Podczas dzisiejszej konferencji, przypomnę, że to było sprzed kilku dni, w Koperniku ujawniona została nazwa oraz logo pierwszej polskiej misji technologiczno-naukowej. Stąd też w kwadransie na herbatę ta informacja. IGNIS, szanowni Państwo, tak się nazywa ta polska misja technologiczno-naukowa. Widzicie Państwo tutaj pod zdjęciem doktora Sławosza Uznańskiego na polu okręgu właśnie taki symbol. Zobaczcie, jak wygląda, cytując jeszcze Centrum Naukowe Kopernik, wydarzeń związanych z lotem Sławosza Uznańskiego będzie u nas więcej. Obserwujcie nasz profil, do czego również i ja gorąco zachęcam i zapraszam. Zapraszam również do moich ostatnich dwóch odcinków. Tutaj, szanowni Państwo, miniaturka odcinka o historii ewolucji herbu Marina Militare, czyli włoskiej marynarki wojennej. Również przedostatni odcinek, czyli historia flagi Wysp Alandzkich. No i wczoraj ukazał się, nawet nie przeniosłem jeszcze tutaj tej miniaturki. Wczoraj ukazał się odcinek, szanowni Państwo, o ewolucji i historii przeciekawej, prestiżowej marki Lacoste, tak, czyli francuskiego producenta sprzętu sportowego, ale nie tylko, bo okazuje się, że Lacoste produkuje i okulary, i perfumy, i oczywiście buty. No koszulka to jest ten główny nośnik firmy Lacoste, ale jest tych rzeczy zdecydowanie więcej w tej prestiżowej marce. Zachęcam do tego odcinka. Dopowiem, że logo tylko trzykrotnie Lacoste było przez 90 lat przeprojektowane i ten przeciekawy, charakterystyczny krokodylek nadal jest doskonale rozpoznawalnym znakiem nie tylko w świecie modowym. I to tyle, szanowni Państwo, serdecznie zapraszam na kanał Herby, Flagi, Logotypy, gdzie bardzo dużo treści weksylologicznych, bardzo dużo treści heraldycznych i oczywiście ze świata współczesnego brandingu. Nie pogniewam się, jeżeli zostawicie Państwo łapkę w górę. Oczywiście będzie mi przemiło, jeżeli zostawicie Państwo również subskrypcję i będziecie na bieżąco z moim kanałem. Spokojnej niedzieli, do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!